O, psy. Dzikie psy wędrują po ulicy. Ich ciała mają takie płytkie oparzenia i widać, że są wygłodzone. Ale jesteś w swoim domu, więc się ich nie boisz. Neri za szybko działa? No słuchaj. W pobliżu gromadzą się małe grupy niosące swoje rzeczy. Szepczą i uważają, żeby nie podsłuchać oficerów FEMY. Wygląda na to, że pochodzą ze strefy kwarantanny i przychodzą do domów byłych mieszkańców. Teraz wiszący człowiek wygląda trochę jak ponury znak powitalny. Oho, osoby testowane, proszę bardzo, chcemy kogoś zabrać na kwarantannę. A oddaj mi te, których wziąłeś. Nie jesteś w stanie składać żądań. Nie zrobiliście nic, tylko próbujecie cały czas wchodzić nam w drogę. Ja bym powiedziała, że mają mi nikogo nie zabierać. Bo dwójkę osób teraz zabiera. Mogę dać nie, nie pomogę? Czy to będzie jakiś badent? Nie. Och, for fuck's sake. Na miłość boską. Ach, rób to po swojemu. Podoba ci się ten widok za mną? Zabrali, tak, zabrali matkę! I zabrali tą babkę taką Azjatkę. To chyba nic nie zmieniło i tak zabrali. Wkrótce je odzyskasz, dziękuję. Ale tamtych nie odzyskałam! Ojej. O tak, twój dom jest idealny. Czuję to. Ja pierdolę, kolejny wizjoner. A co dokładnie czujesz? Śmierć, o kurwa. Śmierć polubiła twój dom bardzo. Pomocy! <laughs> Nie wiem, ilu tu już zmarło, ale jej obecność jest tutaj silna. A kim ty w ogóle jesteś? Jestem zwiastunem nowej wiary. Mówcą świętej doktryny. Śmierć przyszła. To tylko uspokoić ludzkość, uwolnić was od naszego chaosu, goryczy. Jest to jedyny sposób na znalezienie zbawienia. Nie masz powrotu. Ty chcesz wejść, czy coś takiego? <laughs> Nie muszę wchodzić. Moją misją jest tylko szerzenie świętej prawdy, którą przynosi wieczny pokój. Ale moi bracia wymagają schronienia. Śmierć przyciąga to miejsce. A będą prowadzić obrzędy dla zmarłych. Po prostu musisz im zapewnić bezpieczeństwo. Brzmi jak coś takiego naprawdę dużego. Cóż, to jest coś dużego. Droga do wyższego celu nigdy nie jest łatwa w podróży. A go możemy chociaż zjeść? Ja mam wrażenie, że jak go zjesz, to będziesz mieć halucynacje. Czy nie pragniesz pokoju? Świata, w którym nikt nie będzie obciążeniem dla nikogo innego. Uważaj na moich ludzi. Pamiętaj, że jeden z nich umrze. Twój dom zostanie zredukowany do zera. Niestety nie ma na to innego sposobu. Więc po prostu cię zastrzelę? Nie lubię, kiedy ktoś mi grozi, ale pomogę? Bomba na banie i do widzenia. Tylko ja nie wiem, czy ja mogę mu otworzyć i go zastrzelić, bo boję się, że znowu będzie badent. No mogę cię też zastrzelić. Jest niewielu, którzy noszą pochodnie naszej wiary. Idą inni. Kiedy będziesz spał, oblejemy ściany benzyną i zapalimy zapałkę. Nawet jeśli przeżyjesz ogień, twój dom zniknie. Będziesz uciekać? Więc może pozwól i zostaw to tak, jak jest. Wątpię, że to potrwa długo. Fuck, to ten typek!
<gasps> On rozpierdolił Femę i miasto tamtego gościa chyba. To chyba ten. Zachowuj bezpieczną odległość, co? Dobrze. To poprawi twoje szanse na przetrwanie. Co za Rambo? Rambo! <laughs> Jak ja go kurwa nienawidzę. Ma piękny naszyjnik w ogóle. Z palców. Faktycznie! Każdy, kto żałuje odwiedzających, równie dobrze może być jednym z nich. Więc czemu tu jesteś? Ej, uspokój się. Zadałeś już swoje pytania, teraz zapytam o moje. Co się dzieje w okolicy? Wszelkie zagrożenia, no musisz mieć na to oko. Jest taki jeden półnagi, więc on nie nosi żadnej broni. Interesujące. Właściwie co widziałeś? I wierzę, że to zrobiłeś. Jakby nie mówisz jak ktoś, kto zazwyczaj rozpowszechnia plotki. Zwróciłeś moją uwagę. A ja wrócę ponownie. O nie, kurwa, żółty kapturek. Ej, ty nie śpisz? A może on... Wiesz się? Wszystkie drzwi wyglądają tak samo w ciemności. Ja potrzebuję trochę kuchennego światła. Ta z gry o Tron? Ta mała? <gasps> To jest Arya Stark! Bez kitu! Ej, babe! Znaleźliśmy Arię Stark! <laughs> Valar Morghulis. Dobre, dobre, dobre. Potrzebujesz może pomocy w znalezieniu swojego domu? Przepraszam. Ten dom jest zły. E? Co to znaczy, że nasz dom jest zły? To się umrze dzisiaj. A i będzie, że smród. Żyją wszyscy. To dlaczego powiedzieli, że mój dom jest zły? Przecież wszystko powinno być w porządku. Dzień dobry, a teraz oglądasz najnowsze wiadomości. Fema pomaga obecnie ofiarom ataku strefy kwarantanny. Na szczęście nowy identyfikator został ogłoszony przez urzędników wcześniej. Krwawienie z dziąseł. No wiedziałam, że coś musi być z tym uśmiechem. Masz piękne, białe zęby, ale krwawią ci dziąsła. Kurwa, jestem wizytatorem? Bo mi się czasami zdarza. No i pamiętaj, czekaj na dalsze instrukcje. I specjalny raport dla nowego niebezpiecznego kultu. <gasps> Jakiś kult ma być! O Jezu! Wiele miast zgłasza wybuch zorganizowanej aktywności kultowej. No jest apokalipsa. Wszystko kurwa płonie. Co zróbmy kult? No tak. Kult to jest odpowiedź na wszystko. Oskarżenia wobec nich obejmują rytualne ofiary, kult nieznanego bóstwa, możliwe powiązanie z samymi odwiedzającymi. Trzeba ich spalić. Według tych nowych raportów kult odbył publiczne stanowisko przeciwko Femie. Niektórzy eksperci uważają, że kult może być nawet odpowiedzialny za ostatnią przemoc w mieście. Widzowie są zachęcani do unikania kontaktu z tak zwanymi nowymi wierzącymi lub mają różnego rodzaju zarzuty karne. To najnowsze informacje jak na razie. I prosimy czekać na dalsze informacje.
No dalej coś jest, kurde, z tą... Nie wiem, o co chodzi z tą piwnią. Tutaj z dzieckiem nic się nie dzieje. Ja tę panię zaprosiłam? Nie martw się, właścicielu domu, nie będziemy sprawiać żadnych problemów. No was jest kurwa trójka. Docenimy twoją gościnność i nie chcemy się gniewać. Zrobiłeś już dla nas tak dużo. Będziemy siedzieć w tym pokoju i modlić się cicho. Potrzebujemy trochę odpoczynku. Nasza podróż będzie długa i trudna. Ej, ale w sumie nikt nie umarł. Gdyby to były wizytatorki, ktoś by nie żył. Bo nawet pierwszej nocy, kiedy się ktoś pojawi, od razu rano może być trup. A trupa nie było. Chyba. Ty na podłodze musi mieć niezłą jazdę. To jest w ogóle grabarz z zawodu. Sympatyczny pan. O, ta pani jest dziwna. Jesteś spostrzegawczy, właścicielu domu. W przeciwieństwie do moich braci w wierze nadal walczę ze strachem. Wątpię, co leży poza życiem. Jak to jest? Chyba dobre kombo się zrobiło. Nasz mentor uczy nas, że nie jest ani niebem, ani piekłem, że jest coś innego. Ale wydaje mi się, że nie mogę tego zrozumieć. Nawet jeśli on nie rozumie śmierci. Czy naprawdę my ją rozumiemy? A co jeżeli dotarcie do niej wystarczy? Co jeśli naprawdę jest całkowicie nierozumne? Ale nie odważę się kwestionować woli naszego mentora, ponieważ w jego oczach widzę pewność siebie i zrozumienie. Jak trzymasz ich przy życiu, to możesz zrobić specjalny ending. Tak? Te trzy rury? O, dobra, to ich nie zabijamy. Musisz być gotowym. Prosi nas, abyśmy przyjęli wiarę i byli tacy trwali przy naszych postanowieniach. Tylko wtedy możemy przekroczyć rzeki zmarłych i góry kości. Dotrzeć do niej, do śmierci.
Yo.
Who are you?
Utracone dusze, podobnie jak nieliczni inni, którzy chodzą tą zarazą po ziemi. Tęsknimy za pokojem. Wieczór jest wieczny. I znaleźliśmy ścieżkę do niej. Śmierci. Dlaczego drżą przed nią? Czy to naprawdę nie znamy tych, których się boimy? To może ulewy dogmatu spaliły się w ich duszach.
Grafika jest oryginalna, więc mi się podoba. No właśnie jest taka inna, no. Albo wojownicze żółwie ninja. No trzech już mamy. Dwa, ten, jak to on, Romeo, Donatello i ten Michelangelo. <laughs> Romeo.
Przez tysiąclecia pazurowaliśmy w zasłonie, szukając znaczenia naszego życia. I odpowiedź była śmiesznie prosta. Śmierć jest naszym celem i jesteśmy jej wyznawcami.
Czyli my musimy utrzymać je przy życiu, tak? No dobra. Jeżeli do tej pory nikt nie umarł, no to chyba dobrze. Tapeta mi schodzi tutaj. I możemy zadzwonić do sąsiada, do Femy nie zadzwonię. Do łazienki nie pójdę, ale mam 3 interakcje, fajnie było je wykorzystać. No ta jest nawiedzona. A mogę je sprawdzić? Oddaj w ręce Femy. No nie, no na razie nie. Zdjęcie? Może dusza? Masz piękną duszę, kobieto. Sprawdźmy jeszcze... Ładniutka aura, tak, bardzo sympatyczna. Trochę nawiedzona, ale sympatyczna. Zęby? Zostawmy ją w spokoju. Uszka możesz jej sprawdzić też. A stóp nie można? Nie można. Można uszka sprawdzić. Uszy? Uszy jak uszy. Okej, to pani na razie wygląda na czystą. No dobra. Zaraz do spania, do srania. Czysta jak pupa niemowlaka. Ta jest. No co, wychodzimy z pokoju. Możemy wyjść przez okno? Nie, i nie zrobię tego nigdy więcej. Uzbrojony gość ma przed sobą grupę ocalałych na celowniku. I prawdopodobnie natknął się na nich przypadkiem. I słyszysz takie krzyki i szalone, krzyczące głosy. I to przeżyje w tym nowym świecie. Nie ci faceci. Dobra, idziemy dalej. Oficer z Femy stoi nad martwymi psami. Czy garstka ludzi może zatrzymać hordę głodujących zwierząt? Mało prawdopodobne. Dwóch oficerów z Femy stoi przy latarni, wpatrując się w powieszonego mężczyznę. Wygląda na to, że w końcu dotarli do głównej atrakcji tego obszaru. Wyglądają jak nieświadomi detektywi. Muszą się zastanowić, jak się tam dostał bez drabiny. O! Witam, witam, kochanianki. Sposób, w którym prowadzisz ten piękny dom, no to naprawdę mnie przyciągnął, więc pozwól mi z tobą pogadać. Ohoho. Czy mogę wpaść do siebie odpocząć? Weźmy ją, ona wygląda, jakby miała nam kopytka uciłać. <laughs> Pewnie w kuchni będzie i będzie polowała na córkę sąsiada. A jak długo spacerowałaś? O, to był naprawdę długi spacer, wiesz? O właśnie, jesteś w domu. To ty ile kroków w ogóle robisz? Dziennie? Wychodziłeś w ogóle od dłuższego czasu? O, z pewnością, pewnie musiałeś. Ale maszerowałam przez więcej dziesięcioleci niż gorące kolacje. Gorące kolacje? Widzisz, to różnica między tobą a mną, mój drogi. Czekaj, dlaczego w ogóle się tutaj zatrzymałaś? Och, czy ty masz jakieś stopery w uszach, kochaniutki? Mam dosyć chodzenia, jestem zmęczona. Morda trochę jak dziadek, może się podszywa, nie wiadomo. Jestem dalej ciekawa, czy tam ta matka z dzieckiem, która wyglądała jak ojciec z dzieckiem, czy faktycznie byli wizytatorami, czy niekoniecznie. Weźmy ją do piwnicy. Tam ma ziemniaki, to będzie się dzieci obierać. Dzień dobry, proszę pani. Czy chce pani obrać nasze ziemniaki?
Miałabym szansę tutaj złapać oddech i może posiedzieć sobie tak miło, fajnie. To wystarczy dla takiej starszej pani jak ja. W zamian coś ci przyrządzę, o. Naprawdę.
A, ty, faktycznie. Opowiesz mi coś i w zamian zakręcę cię przędzą? Przeczytałam bryndzą i tak sobie myślę, o kurwa, ty, sery nam porobi. Ja nie, przepraszam, to nie to słowo. Widzisz? Źle przeczytałam!
O, te stare kości muszą mieć trochę czasu na odpoczynek.
Kurde, wpuszczamy babkę? Bryndzę też zrobi. Jezu, czy wpuścić babkę? Wydaje się być poczciwą panią. Z drugiej strony może kłamać, no ale niektórzy byli naprawdę jebnięci. To ja, jak to babka kiepska? Sprawdzimy potem jej dupę, czy nie wychodzą z niej karaluchy. Powiem ci tak, <laughs> ten kwiat to już dawno temu zwiędł, więc karaluchy też mogą już powolutku koło dupy się kręcić. Wchodź.
O, dziękuję, kochaniutki. Mogę powiedzieć, że będziesz bardzo dobrym gospodarzem. I w końcu się dowiem, co się tutaj dzieje.
Ej ty, a jak się czujesz? Coś, zmiany cię prześladują. Więc jestem ja. A teraz jeden z twoich jest nieżywy. Nie żyje ktoś, bo babkę wpuściłam. Albo tamte rury trzy. Albo kłamie. Że jest wolny od śmierci. Że jest wolny od śmierci. Czyli nikt nie umarł? Zajebiście, dobrze, że wpuściliśmy babcię. Szybka zmiana strony? Nie było tematu. Że nieśmiertelny, że deathless, że to jest że bez śmierci. Dobrze, że nie, że dobrze. Wszystko z powodu słowa. Jedno słowo. Ale co to za słowo, e? Wiesz, co mam na myśli, ha? Dziwne rzeczy się dzieją wokół ciebie. Nie czuję nikogo, nie obchodzi mnie to. Co odpowiedzieć, żeby się nie dać wpierdolić tutaj? Ale to nie brzmi jak odpowiedź taka istotna. Ja mam to w dupie. Nawet cię to nie obchodzi. Naprawmy to. Jeśli w twoim domu jest co najmniej dwóch z nas, otworzysz dla mnie drzwi. <gasps> O kurwa, no nie! O nie! Nie rozumiem? Czy wróć później? Ojej! W tym momencie mamy trzy obce osoby. Jedna może być czysta, ale dwie pozostałe mogą być i wpuścimy babkę. Dobra, weź spierdalaj, przyjdź później. O, wstydź się. Pójdę. Na razie. Ale zanim wyjdę, zabawmy się w małą gambę. Czy jesteś tutaj sam? Nie jestem sam. Cóż, cóż. Nawet my jesteśmy teraz rzadkim widokiem. Nie mówiąc już o tym, że jesteśmy zamknięci w ścianach. Zmiana nie jest najgorszą rzeczą dla ciebie. Nie sądzisz, że prowadzę stado, prawda? Są tam znacznie większe rzeczy. Że dowodzi tymi gołodupcami. O, może być. Po prostu przestrzegam. A teraz, dopóki nie spotkamy się ponownie. Oto ty! Ojej, jaki ty brudny jesteś. Cześć! Jak tam?
To uczucie jest coraz gorsze. Dziwne. Czy to z powodu całego tego zniszczenia? Potrzebujesz pomocy? Mam już całą pomoc, której potrzebuję, tylko czuję się słabszy. Mój widok nie może sięgać tak daleko jak wcześniej. Prawdopodobnie nie ty, ale ona. Stało się to raz na początku. Wszystko będzie dobrze. Nowo odrastane łodygi przebijają się przez popiół i sięgną aż po niebo. Chyba nie rozumiem, o czym pierdolisz. Och, dobry Boże, nie chcę cię przestraszyć. Po prostu myślę na głos. Zanim do ciebie przyszedłem, wszystko było takie jasne, a teraz jest tylko mgła. Masz piwnicę, prawda? Coś tam jest pod ziemią. Chociaż nie mogę zobaczyć co. Czy na pewno coś tam jest? Ja pamiętam. To było właściwe. Trzeba było to zrobić. A ty, pamiętaj, skok nie pomoże. Już nie. On schudł, jest brudny, wykończony i zmęczony. Muszę być sam z moimi myślami. My chyba już widzieliśmy tego gościa wcześniej, nie? Takie dziwne teksty miał. Czy ty masz jakąś broń? Ale chyba mówi, że nie ma. Tak, czekaj, to był ten stary koleś. Tylko teraz pytanie, czy zapraszamy go, czy nie. Nie wiem, czy to będzie ostatnia osoba. Na razie musisz odejść. Do diabła. Może to i lepiej. Ty sam możesz być jednym z nich. Oż. Czy ty kiedyś śniłeś, co? <laughs> A? No wiesz, marzenia. Wiesz, co to za sen, kiedy śpisz, czy coś. No wiesz. Wiesz co? No zdałam sobie sprawę. Ludzie to ledwo marzą już, wiesz? Prawilny ziomal. I jak myślisz, dlaczego tak jest? A ty śnisz? Marzysz? No, trudno powiedzieć. Nie spałem od 6 dni. Co? Może gdybym to zrobił, to przyszedłby do mnie sen. Nie spał od 6 dni? Rekord to 11, ale to człowiek powinien mieć już halucyny od tego. Jeszcze ten taki tik w ogóle z przekrzywieniem głowy w jedną stronę. To? <laughs> Co ty do mnie rozmawiasz? Papa Sebuś? Chyba powinieneś odejść. Czy myślisz, że ludzie kiedykolwiek zaczną znowu marzyć? Ja mam taką nadzieję. No. To trudno tak bez snów. Trudne dla kogokolwiek. Chyba to wszyscy. Żeby wszyscy żyli. Kurwa! Wiedziałam! No nie! Tylko nie wiem kto! Piwnica, szybko piwnica! Dzień dobry, teraz wiadomości. No nie! No jak to? Sytuacja w mieście stopniowo się stabilizuje, ale niektórzy uciekinierzy nadal pozostają na wolności. Myślicie, że to babka? A kto nam został? Albo te trzy rury nowe, albo babka, Albo nie pamiętam, kogo jeszcze wpuściłam. Według najnowszych doniesień grupy bezpańskich psów wędrują po ulicach. Tema rozmieściła zespół zajmujący się tym zagrożeniem. Agencja ogłosiła też nowy znak identyfikujący <gasps> potencjalne niebezpieczeństwo. A jakie? Podrażnienia skóry. Dochodzenie w sprawie ataku jest nadal w toku. Czyli musimy sprawdzać teraz skórę. Okej. Jaka babka? <gasps> Czekaj, czyżby? Wiedziałam. Kurna, spieprzyłam zakończenie jedno. No to tą idę sprawdzić. Zęby? Okej. <laughs> Zęby okej. Na razie ją zostaw. Ta jest tutaj. A, czy ja zaprosiłam tylko babkę? Sprawdzę ją do ostatniego. Aura? Aurę ma okej. Oczy? <gasps> To ty. Widzisz, Mleczy? Chciałaś, żeby babeczka zrobiła ci kurna pieroga, a ona zrobiła pieroga z kogoś tutaj. No, no niestety. O, widzicie? Teraz było. No intuicja jednak się nie myliła, nie? O. No i widzisz? Stara rura nam zrobiła nawiedzoną rurę? Tak. I coś jest tutaj. Tylko co? O. <gasps> Mogę kopać! Ale to już następnym razem. To ja na razie sobie zapiszę. Użyj. Pyk. Dobra, zapisane. O, muszę Bobrowi oddać, żeby Bober sobie zagrał w Beasta i zaraz sobie pójdę na pa jeszcze chyba. O Jezu, ale numer. Ej, ale ranik fajny. Na razie tak, na razie poszło całkiem nieźle. A to dobrze. To dobrze. Myślałam, że będzie gorzej. Ale w sumie nie doszliśmy na razie do żadnego zakończenia. W sumie to już trochę gramy, nie? Bo już zaraz 17. No. No ciekawe.